Zakończyła się instalacja sprzętu i aranżacja pracowni, w której stanął rezonans magnetyczny.
Aparat o wdzięcznej nazwie Sola, półtora teslowy magnes, dedykowany jest specjalnie do badań dzieci. Szczególnie ważna tutaj jest jego wyjątkowo dobra rozdzielczość.
To dar Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zakupiony za środki z zeszłorocznego finału.
Moi drodzy, przepraszam, że nie możemy być osobiście, że jesteśmy online'owo, że jesteśmy na ekranie telewizora.
Już za dwie godziny przyjmiemy pierwszych pacjentów naszego szpitala.
Najwyższej klasy sprzęt warty pięć milionów złotych pozwoli na sprawne diagnozowanie nawet noworodków.
To dobra wiadomość dla naszych pacjentów.
Chcemy w Chorzowie pokazać się z całą naszą ekipą, bo to także służy, aby innym pokazać, że te pieniądze zebrane, wasze pieniądze, pieniądze obywateli, nie tylko w Polsce, ale Polaków z całego świata są świetnie wydane, są bardzo dobrze wydawane.
Metamorfozę przeszła również pracownia. Miasto przekazało środki na remont w wysokości ośmiuset tysięcy złotych. Kolejne czterysta tysięcy pochodziło z budżetu szpitala.
Orkiestra przekazuje sprzęt głównie szpitalowi dziecięcemu, chociaż dwa lata temu też i rok temu było dla geriatrii. I taki też otrzymaliśmy nowoczesny aparat rezonansu magnetycznego firmy Siemens.
Sprzęt ma niecodzienną szatę graficzną, a zamontowany na ścianie projektor wyświetla animacje.
Sufit przekapitalny. W momencie wyłączenia świateł w trakcie badania daje to niesamowity efekt.
Chorzowianie otrzymali zapewnienie, że jak tylko epidemia się skończy, Jurek Owsiak odwiedzi szpital przy ulicy Truchana i osobiście otworzy pracownię.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Jurek Owsiak i Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.